Cześć, ja nazywam się Marcin Owczarek, a to jest kanał Immortal369 i w tym oto materiale chciałbym Wam zaprezentować książkę autora Dale Carnegie pod tytułem Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, która według mnie jest tak bardzo wartościowa oraz przydatna w życiu codziennym, iż wydaje mi się, że każdy chociaż raz powinien ją przeczytać, albo jeśli jesteś u mnie na kanale, uważnie posłuchać. W tym miejscu przedstawiam tylko skrupulatnie wyselekcjonowane fragmenty, czytaj cytaty. Jeśli ktoś chciałby zaznajomić się z całą tą książką oraz pozostać z moim głosem troszkę dłużej, to zapraszam do wysłania do mnie wiadomości za pośrednictwem e-mail, Facebook, Instagram, a taki plik z całą zawartością rozdziału tej książki trafi w Twoje ręce, ale przede wszystkim uszy. Sekretem sukcesu tej książki jest jej prostota. Każda rada w niej zawarta wydaje nam się oczywista. Wiedza o życiu, człowiecza mądrość tkwią w naszej podświadomości. Sztuką jest wydobycie tej mądrości i zastosowanie w działaniu. Niewielu to potrafi. Carnegie tak. Po mistrzowsku. Jest prawie pewne, że studiując jego dzieło, kierując się zapisanymi w nim regułami, odniesiesz sukces. Bo któż nie chciałby być człowiekiem nietuzinkowym, mieć grono sprawdzonych przyjaciół i ludzkie zaufanie, umieć zjednać sobie ludzi, zyskać popularność, być dobrym mówcą? Ta książka ułatwi Ci swobodne poruszanie się w biznesie. Przyda się w życiu rodzinnym i towarzyskim. Sprawdziła się w wielu krajach świata. Z całą pewnością i w Polsce zyskają wszyscy, którzy ją przeczytają. Zawarte w niej reguły to nie tylko teoria. One działają magicznie. Wierz w to albo nie. Ich stosowanie całkowicie odmieniło życie wielu ludzi. Już jakże sam początek skłania nas do refleksji nad dalszą częścią tej wartościowej książki, a mianowicie, im bardziej skorzystasz z tej książki, tym więcej osiągniesz w życiu. Dedykuję tę książkę człowiekowi, który nie potrzebuje jej czytać. Mojemu ukochanemu przyjacielowi, Homerowi Krojowi. Przedmowa do wydania poprawionego. Książka Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi ukazała się w 1937 roku w niewielkim nakładzie 5000 egzemplarzy. A i tak zarówno Dale Carnegie, jak i wydawnictwo Simon & Schuster obawiali się, że nakład jest zbyt wysoki. Jakież było ich zdziwienie, kiedy książka rozeszła się błyskawicznie i nawet intensywne wysiłki drukarni nie zdołały zaspokoić wciąż wzrastającego popytu.
Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi okazała się bestsellerem wszechczasów. Poruszała ludzi i wychodziła naprzeciw ich oczekiwaniom. Ciągła sprzedaż i wciąż nowe wydania dowodzą, że popularność ta nie była tylko przejściową modą okresu po wielkim kryzysie. Niemal w pół wieku po ekonomicznym krachu książka nie straciła na aktualności. Dale Carnegie zwykł mawiać, że łatwiej zarobić $1 000 000 niż ukuć nowe powiedzenie. Tytuł tej książki stał się niemal przysłowiem. Cytowano go, parafrazowano i parodiowano w niezliczonych tekstach, od politycznej satyry do powieści. Książka zaś została przetłumaczona niemal na wszystkie języki świata. Kolejne pokolenia odkrywały ją na nowo i każde odnajdywało w niej swoje prawdy. Jak i dlaczego napisałem tę książkę? Cytat pierwszy. Kiedy dziś oglądam się wstecz, jestem przerażony własną obcesowością i brakiem zrozumienia. Żałuję, że książka podobna do tej nie trafiła do moich rąk 20 lat temu. Jakim dobrodziejstwem byłaby wtedy dla mnie? Sztuka zjednywania sobie ludzi jest chyba najpoważniejszym problemem, jaki napotykamy, zwłaszcza w interesach. I to niezależnie od tego, czy zajmujesz się domem, jesteś architektem, czy też inżynierem. Cytat drugi. W szczytowym okresie swojej działalności John D. Rockefeller powiedział: umiejętność nawiązywania kontaktów z ludźmi jest takim samym towarem jak kawa czy cukier. I za tę umiejętność zapłacą więcej niż za każdą inną pod słońcem. Czy nie należałoby się więc spodziewać, że każda szkoła w kraju powinna prowadzić zajęcia rozwijające tę najcenniejszą na świecie zdolność? Ale jeśli choć jedna szkoła oferuje na rozsądnym poziomie tego typu zajęcia, to jakimś cudem umknęła ona mojej uwadze. Do dziś nie wiem o ani jednym takim przypadku. Cytat trzeci. Sam całymi latami szukałem podręcznika dotyczącego kontaktów z ludźmi. Ponieważ nie znalazłem, podjąłem się napisania takiej książki. I oto jest. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przygotowując tę książkę, czytałem wszystkie dostępne materiały, od artykułów w czasopismach i prasie codziennej poprzez księgi sądów rodzinnych, aż po pisma starożytnych filozofów i najnowsze opracowania psychologów. Dodatkowo zatrudniłem profesjonalistę, który przez 1,5 roku szperał po bibliotekach, czytając wszystko to, czego mnie się nie udało. Przekopywał się przez tomy podręczników psychologii, przesiadywał nad setkami artykułów prasowych, przeglądał niezliczone biografie, usiłując dowiedzieć się, jak najwięksi tego świata radzili sobie z ludźmi. Ich biografie czytaliśmy zresztą wspólnie. Poznawaliśmy życie tych najpotężniejszych, od Juliusza Cezara po Tomasza Edisona. Jeśli dobrze pamiętam, to przeczytaliśmy ponad 100 biografii samego tylko Theodora Roosevelta.
Zdecydowani byliśmy nie szczędzić ani czasu, ani pieniędzy, aby odkryć wszystkie praktyczne pomysły, jakie kiedykolwiek wykorzystano do zjednania sobie przyjaciół i zdobycia autorytetu. Rozmawiałem osobiście z dziesiątkami ludzi sukcesu. Byli wśród nich światowej sławy wynalazcy, jak Marconi i Edison, przywódcy polityczni, jak Franklin D. Roosevelt czy James Farley, ludzie biznesu Owen D. Young, gwiazdy kina tej sławy co Clark Gable czy Mary Pickford i badacze pokroju Martina Johnsona. W rozmowach tych usiłowałem odkryć, jakimi technikami posługiwali się w kontaktach z ludźmi. Cytat czwarty. Po 15 latach doświadczeń i badań powstała ta książka. Reguły, które w niej zawarliśmy, nie są zwykłą teorią. One działają magicznie. Może się to wydawać niewiarygodne, ale widziałem, jak stosowanie ich całkowicie odmieniło życie wielu ludzi. Cytat piąty. W porównaniu z tym, czym powinniśmy być, powiedział kiedyś słynny profesor William James z Harvardu, w stosunku do naszych możliwości jesteśmy jedynie na poły rozbudzeni. Czynimy użytek jedynie z niewielkiej części naszych psychicznych i fizycznych potencjałów. Mówiąc inaczej, człowiek żyje w ciasnych, wyznaczonych przez siebie samego granicach, a przecież posiada najróżniejsze możliwości, których nie wykorzystuje na skutek złych nawyków. Możliwości, których nie wykorzystujemy na skutek złych nawyków. Jedynym celem tej książki jest pomóc czytelnikowi w odkryciu, rozwinięciu i wykorzystaniu z zyskiem tych drzemiących w nas ukrytych sił. Wykształcenie, powiedział były rektor Princeton University dr John G. Hyben, to umiejętność radzenia sobie z codziennym życiem. Jeśli po przeczytaniu pierwszych trzech rozdziałów tej książki czytelnik nie poczuje się choć trochę lepiej przygotowany do radzenia sobie z codziennymi sytuacjami, uznam ją w tym konkretnym przypadku za całkowite nieporozumienie. Ponieważ, jak powiedział Herbert Spencer, największym celem edukacji jest nie wiedza, lecz czyn. A to jest książka czynu. 9 rad, jak czytać tę książkę. Ja osobiście wybrałem dwie najważniejsze. Oto pierwsza z nich. Jeśli chcesz jak najwięcej skorzystać z tej książki, powinieneś dostosować się do jednego niezbędnego wymogu, o wiele bardziej podstawowego i o wiele ważniejszego niż jakakolwiek reguła czy technika postępowania. Dopóki nie spełnisz tego podstawowego wymogu, niewiele wskóra choćby 1000 reguł dotyczących efektywnego uczenia się. Jeśli jednak posiądziesz ten dar, zdziałasz cuda bez konieczności czytania rad, jak z książki tej korzystać.
Cóż więc jest tym magicznym wymogiem? To proste. Głęboka, pobudzająca do działania chęć nauczenia się i niezłomne postanowienie doskonalenia umiejętności współżycia z ludźmi. Powtórzę raz jeszcze. Głęboka, pobudzająca do działania chęć nauczenia się i niezłomne postanowienie doskonalenia umiejętności współżycia z ludźmi. Jak można wykształcić w sobie takie postanowienie? Wystarczy ciągle pamiętać o tym, jak ważne jest to dla ciebie. Wyobraź sobie, że po opanowaniu tej umiejętności będziesz prowadzić pełniejsze, bogatsze i przynoszące ci więcej satysfakcji życie. Powtarzaj sobie nieprzerwanie. Moja popularność, moje szczęście i moje własne poczucie wartości zależą w niemałym stopniu od umiejętności porozumiewania się z ludźmi. Druga rada brzmi: Bernard Shaw zauważył kiedyś, to, że ktoś nas uczy, nie znaczy, że się nauczymy. Miał rację. Uczenie się jest procesem aktywnym. Uczymy się działając. Jeśli naprawdę chcesz opanować reguły zawarte w tej książce, staraj się je stosować. Rób to, ilekroć nadarzy się sposobność. Inaczej szybko o nich zapomnisz. Tylko używana wiedza pozostaje w umyśle. Prawdopodobnie będzie ci trudno postępować zgodnie z tymi regułami przez cały czas. Wiem, bo chociaż sam pisałem tę książkę, często było mi trudno stosować się do tego, co w niej zalecam. I tak na przykład, kiedy jesteś niezadowolony, o wiele łatwiej ci krytykować i potępiać, niż zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Znacznie prościej jest wynajdować błędy, niż znaleźć słowa pochwały. Bardziej naturalne jest mówienie o tym, czego ty chcesz, niż o tym, czego chce twój rozmówca. I tak dalej, i tak dalej. Tak więc czytając tę książkę pamiętaj, że robisz to nie tylko dla zdobycia informacji, podejmujesz próbę wyrobienia sobie nowych nawyków. Tak, próbujesz nowego sposobu życia, a to wymaga czasu i codziennych ćwiczeń. Wracaj więc często do stronic tej książki. Traktuj ją jak podręcznik stosunków międzyludzkich. Ilekroć będziesz miał jakiś problem, choćby kłopoty z dzieckiem, trudności z przekonaniem współmałżonka do twojego punktu widzenia albo usatysfakcjonowaniem zdenerwowanego klienta, powstrzymaj swą naturalną, impulsywną reakcję. Zamiast tego zajrzyj do książki i przeczytaj po raz kolejny zakreślone fragmenty, a następnie spróbuj zastosować nowo poznane sposoby i obserwuj, jak czynią dla ciebie cuda.
Oto zasady, co robić, aby jak najwięcej skorzystać z tej książki. Po pierwsze, rozwiń w sobie głęboką, pobudzającą do działania chęć poznania zasad rządzących stosunkami międzyludzkimi. Po drugie, czytaj każdy rozdział dwukrotnie, zanim przejdziesz do następnego. Po trzecie, przerywaj często czytanie, aby przemyśleć, jak możesz wykorzystać każdą z rad. Po czwarte, podkreślaj każdą ważną myśl. Po piąte, przeglądaj książkę raz w miesiącu. Po szóste, stosuj zawarte w niej reguły przy każdej sposobności. Używaj jej jako podręcznika, który pomoże Ci rozwiązać codzienne problemy. Po siódme, spraw, aby uczenie się tych reguł stało się częścią Twojego życia, a jednocześnie zabawą. Zaoferuj komuś z bliskich dziesiątkę lub dolara za każde złapanie cię na łamaniu tych reguł. Po ósme, co tydzień sprawdzaj, czy czynisz postępy. Odnotuj błędy, sukcesy i postaraj się wyciągnąć jakąś nauczkę na przyszłość. Po dziewiąte, prowadź notatki o tym, jak i kiedy stosowałeś te reguły. Oto część pierwsza, która następnie jest podzielona na trzy rozdziały. Część pierwsza. Podstawowe techniki kontaktów z ludźmi. Rozdział pierwszy. Jeśli chcesz zebrać miód, nie przewracaj ula. Zapraszam Was, moi kochani, w tą piękną podróż razem ze mną. Cytat pierwszy. Krytykowanie jest bez sensu, ponieważ zmusza do obrony i zwykle powoduje, że zaczynamy się usprawiedliwiać. Jest niebezpieczne, gdyż rani naszą dumę, poczucie wartości i budzi niechęć. Cieszący się światową sławą psycholog B.F. Skinner udowodnił eksperymentalnie, że zwierzę nagradzane za dobre zachowanie nauczy się o wiele więcej i szybciej oraz zachowa wyuczoną wiedzę na dłużej niż zwierzę karane. Późniejsze badania wykazały, że dotyczy to także ludzi. Krytykując innych, nie zmieniamy ich. Często natomiast powodujemy trwałą urazę. Inny wielki psycholog, Hans Selye, powiedział kiedyś: akceptacji pragniemy tak bardzo, jak nienawidzimy potępienia. Uraza i niechęć spowodowane krytyką mogą tylko zdemoralizować pracowników, członków rodziny i przyjaciół. Nie zmienią tego, co już się stało.
Cytat drugi. Czy jest ktoś, kogo chciałbyś zmienić, poinstruować, ulepszyć? Bardzo dobrze, świetnie, jestem za. Ale dlaczego nie zaczniesz od siebie? Z czysto egoistycznego punktu widzenia jest to o wiele bardziej korzystne niż próby ulepszania innych i o wiele mniej niebezpieczne. Nie narzekaj na śnieg na dachu twojego sąsiada, kiedy twoje własne schody nie są czyste, przestrzegał Konfucjusz. Cytat trzeci. Nawet zupełnie pewni, że mamy rację, jeśli zechcemy obrazić kogoś tak, że będzie o tym pamiętał przez dziesiątki lat i nie wybaczy nam do śmierci, po prostu zafundujemy mu odrobinkę jadowitej krytyki. W kontaktach z ludźmi musimy pamiętać, że nie są to istoty kierujące się logiką. Mamy do czynienia z istotami powodowanymi emocjami, pełnymi uprzedzeń i dumy wynikającej z próżności. Zjadliwa krytyka sprawiła, że Thomas Hardy, jeden z najlepszych powieściopisarzy, jacy kiedykolwiek pisali po angielsku, na zawsze zarzucił pisanie prozy angielskiego poetę Thomasa Chattertona doprowadziła do samobójstwa. Benjamin Franklin, całkowicie pozbawiony taktu w młodości, stał się takim dyplomatą, tak nauczył się obcować z ludźmi, że mianowano go ambasadorem we Francji. Sekret jego sukcesu? Nie powiem źle o nikim, a będę mówił wszystko dobre, co wiem o każdym. To była jedna z jego zasad. Krytykować, potępiać i narzekać potrafi każdy głupiec. I większość głupców to robi. Ale aby zrozumieć i darować, potrzeba charakteru i samokontroli. Wielki człowiek pokazuje swoją wielkość przez sposób, w jaki traktuje maluczkich, powiedział Carlyle. Cytat czwarty. Rodziców często kusi, aby strofować swoje dzieci. Spodziewacie się też pewnie, że i tu będę mówił nie, jednak nie będę. Po prostu wam poradzę. Zanim zaczniecie kogoś pouczać, przeczytajcie klasyczne już amerykańskie opowiadanie Ojciec zapomina. Po raz pierwszy ukazało się jako tekst redakcyjny w People's Homes Journal. Tu przedrukowane jest za pozwoleniem autora w skróconej wersji, która ukazała się w Reader's Digest.
Ojciec zapomina to jeden z tych krótkich kawałków, które naszkicowane w chwili prawdziwego natchnienia uderzają w czułe struny tak wielu czytelników, że wiecznie się do nich powraca. Jak pisze sam autor, W. Livingston Larned, od chwili pierwszej publikacji opowiadanie zostało przedrukowane w setkach czasopism, pism specjalistycznych i gazet w całym kraju. Tłumaczono je też często na języki obce. Ja sam dawałem zgodę tysiącom ludzi, którzy chcieli wykorzystać je w kościołach, szkołach i na odczytach. Było cytowane w eterze w niezliczonych programach z różnych okazji. Wykorzystywały je też pisma szkolne i uniwersyteckie. Czasem krótki tekst wydaje się działać magicznie. Ten z pewnością działał. Ojciec zapomina. W. Livingston Larned. Posłuchaj, synu. Mówię do ciebie, kiedy śpisz, z małą łapką skurczoną pod policzkiem i jasnymi lokami przyklejonymi do wilgotnego czoła. Przyszedłem do twojego pokoju z własnej woli. Kilka minut temu, kiedy czytałem w bibliotece gazetę, przetoczyła się przeze mnie dusząca fala wyrzutów sumienia. W poczuciu winy stoję przy twym łóżku. Oto co pomyślałem, synu. Byłem dla ciebie ciężarem. Zrugałem cię, kiedy szykowałeś się do szkoły, ponieważ ledwie przetarłeś twarz ręcznikiem. Kazałem ci prosić o pozwolenie, byś nie musiał czyścić butów. Krzyknąłem ze złością, gdy upuściłeś coś na podłogę. Przy śniadaniu też wytknąłem ci błąd. Rozlałeś coś. Pośpiesznie przełykałeś jedzenie. Zbyt grubo posmarowałeś chleb masłem. A potem, kiedy zacząłeś się bawić, a ja szykowałem się do wyjścia, odwróciłeś się i krzyknąłeś: Do widzenia, tato. Spojrzałem na ciebie spod oka i w odpowiedzi powiedziałem jedynie: nie garb się. Wszystko zaczęło się od nowa późnym popołudniem. Zobaczyłem cię już na drodze. Na klęczkach grałeś w kulki. Miałeś dziurawe skarpety. Upokorzyłem cię przy twoich kolegach, każąc ci maszerować przed sobą do domu. Skarpetki były drogie. Gdybyś sam musiał je kupić, bardziej byś o nie dbał. Wyobraź sobie, synu, tak pomyślałem. Czy pamiętasz, jak później, kiedy czytałem w bibliotece, wszedłeś nieśmiało z wyrazem bólu w oczach? Kiedy spojrzałem z nad gazety, stałeś w drzwiach, wahając się, czy wejść. Czego znów chcesz? Warknąłem. Nie odpowiedziałeś, tylko przebiegłeś przez pokój jak burza i zarzuciłeś mi ręce na szyję i pocałowałeś mnie. I twoje małe rączki zacisnęły się z uczuciem, które Bóg zaszczepił w twoim sercu i którego nie zabije nawet moje zaniedbanie. A potem już cię nie było, twoje nóżki tupały na schodach. Tak, synu, wkrótce potem gazeta wysunęła mi się z rąk i chwycił mnie okropny, chorobliwy strach. Cóż za nałóg mną owładnął? Nałóg wynajdywania błędów i dawania reprymend, tak jakbym zapomniał, że jesteś tylko chłopcem.
Ale nie dlatego, że cię nie kocham. To dlatego, że zbyt wiele od ciebie wymagałem. Oceniałem cię na miarę moich własnych lat. A tyle było w twoim zachowaniu prawdy, dobra i delikatności. Twoje serce jest tak wielkie jak brzask nad wzgórzami. Było to widać, kiedy wbiegłeś, by spontanicznie pocałować mnie na dobranoc. Nic więcej nie liczy się tej nocy, synu. Przyszedłem pod osłoną ciemności do twojej sypialni i klęczę tu zawstydzony. To kiepska pokuta. Wiem, że nie zrozumiałbyś tego wszystkiego, gdybym mówił do ciebie za dnia, kiedy nie śpisz. Ale jutro będę prawdziwym tatą. Będę twoim kumplem i będę płakać, gdy ty płaczesz. I śmiać się, gdy ty się śmiejesz. Ugryzę się w język, kiedy przyjdą słowa zniecierpliwienia. Będę wciąż sobie powtarzał jak zaklęcie. On jest tylko chłopcem, małym chłopcem. Chciałem wiedzieć w tobie mężczyznę, a jednak teraz, kiedy skulony śpisz na swym posłaniu, widzę, synu, że jesteś wciąż dzieckiem. Jeszcze wczoraj tuliła cię matka, trzymałeś głowę na jej ramieniu. Żądałem zbyt wiele, zbyt wiele. Zamiast potępiać ludzi, spróbujmy ich zrozumieć. Zastanówmy się, dlaczego robią to, co robią. To o wiele korzystniejsze i bardziej intrygujące niż krytykowanie. To rodzi sympatię, tolerancję i uprzejmość. Wiedzieć wszystko, to wszystko wybaczyć. Jak powiedział dr Johnson, sam Bóg, proszę pana, nie każe sądzić człowieka aż do końca jego dni. Dlaczegoż więc ty czy ja mielibyśmy go sądzić? Zasada pierwsza. Nie krytykuj, nie potępiaj i nie pouczaj. Dziękuję z całego serca za uwagę. Czytał Marcin Owczarek. Jeśli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię bardzo serdecznie do lajkowania oraz aktywnego brania udziału w komentowaniu owego materiału i wyrażania swoich opinii, gdyż bardzo mnie to osobiście zmotywuje do dalszego działania oraz dzięki algorytmom YouTube'a będę w stanie trafić do jeszcze większego grona świadomych i mądrych ludzi. Autor kanału działa w dobrej wierze i nie rości sobie żadnych praw do muzyki i zdjęć zawartych w tym filmie. Materiały mają wyłącznie charakter informacyjny i są wykorzystane w ramach dozwolonego użytku w celu umożliwienia widzom lepszego zrozumienia produkcji. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki. Słyszymy się już wkrótce. To był Marcin Owczarek, a teraz do następnego.